Hej, siemano, z tej strony Ronnie. I to jest kolejny odcinek, a zarazem ostatni w tym sezonie. Moim zawodnikiem. Ostatni, to już drugi sezon. Dzisiaj kończymy. Ostatni mecz z Legią Warszawa. Mistrzostwo już jest zapewnione. Przejdźmy najpierw do spotkania. O, jeszcze tutaj zaległe statystyki. To kolejna rzecz zrobiona. Smutne, ale prawdziwe. Niestety. Przejdźmy do spotkania z Legią Warszawa i później statystyki sezonu przedstawię. Nie wiem, czy się starać w tym meczu. Na pewno coś będę chciał strzelić. Mm, mm. Czuję się jak w prawdziwej Polsce. siedemnastego maj. Śnieżnie. Zajebiście. Zapraszam na ostatnie spotkanie w tym sezonie. O! Koniec spotkania. Nudne spotkanie. Yy, zero do zera. Nudne spotkanie. To już jest koniec. Wszystko zostało już wcześniej wyjaśnione. Przed zagraniem tego spotkania ładnie strzały sto procent, podania osiemdziesiąt pięć. Ale ocena meczowa mówi sama za siebie. Udało się, może będę miał osiemdziesiąt umiejętności, jednak niestety nie. Tutaj jeszcze sobie przewiniemy kawałeczek. O, nowy level w FIFA. Czekajcie, tutaj coś było. Wieści klubowe. Najlepszego piłkarza Ekstraklasy. Dziękuję. Król strzelców, dziękuję. Bramkarz Ekstraklasy, Skorupski. Podziękuj ładnie. Więc teraz statystyki sezonu już można spokojnie zobaczyć. Pierwsze miejsce, piętnasty Majster. pięć punktów przewagi nad Legią Warszawa. Ładnie, ładnie, kto tam zamyka. Podbeskidzie Bełchatów. Wszystko elegancko. Tutaj statystyki piłkarzy. No, o, Genkow jeszcze zdobył parę bramek, tak samo Możdżeń. <laughs> Tylko oni we dwóch mają mniej bramek niż ja. Super. Asystenci. No. Dzięki mnie wpadło trzydzieści dziewięć bramek w lidze. A razem wpadło czterdzieści osiem, czyli przy dziewięciu bramkach nie miałem udziału. O, to jest zadowalający wynik. Tutaj chyba jeszcze nie wiadomo, kto wygrał Champions League. A, Barca ma finał. E, chwileczkę. Jeszcze Europa League. Kto tutaj jest w finale? O, Tottenham wygrał w karnych. Już można zobaczyć sobie. O, szarawy król strzelców, aż piętnaście bramek. Hmm. To jest wspaniały piłkarz. A kto wygrał Puchar Polski w naszej lidze? Bo tego nie, nie widziałem. Czyżby Lech Poznań? Nie, jeszcze tego nie wiadomo. Ale już wiadomo, że z Lecha Poznań jest król strzelców. Dalej, dalej, przejdźmy sobie jeszcze kawałeczek, żeby się wszystko dowiedzieć. Lech Poznań wygrywa Puchar Polski.
Legia bez żadnego tytułu. O, F C Barcelona wygrywa Ligę Mistrzów. Wspaniale, wspaniale. Oj, troszkę mi tutaj. Zobaczmy teraz. W Champions League to został królem strzelców. A to już <laughs> widzieliśmy wcześniej. A król strzelców? Mm, Pedro. Fajnie. Szkoda, że na serio nie jest taki dobry. Taki bramkoszczelny. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Moja gwiazda. No, cele w lidze. No ta średnia ocena meczowa to z tym zawsze ciężko. Fajnie, bramki to... O, ledwo. Bramek do oddanych strzałów. dwa procent zabrakło. Cele na kolejne mecze? Tutaj. Uuu, jeszcze jedną asystę miałem zaliczyć. Nieźle, nieźle. Jak tam wyzwania? siedemdziesiąt dziewięć umiejętności, pięćdziesiąt jeden procent zrobione. Podoba mi się to. Teraz zobaczmy tutaj, czy mamy coś ciekawego, co nam się odblokowało. Długość getrów, normalnie wszystko tutaj, nic ciekawego nie ma. Podkręca podania, ja ci. Karna, dwa tempa, dribbling, strzały przewrotką. No, te strzały przewrotką to jest inter-, interesujące. Zrezygnujemy z wcześniej dogrywa i zrobimy sobie strzały przewrotką. Tylko gdzie tu się buty zmieniało? Pobierz, fryzura. A, wybierz buty tutaj. O, jakieś adidaski tutaj. Tutaj same niemarkowane buty. Czy coś ciekawego się odblokowało? <laughs> Jakieś Puma. Puma Power Cut. Nie, z Puma jakoś nie preferuję. O, Nike Mercurial. O, na razie sobie takie weźmiemy. Czekajcie, jeszcze pójdziemy sobie od dołu, zobaczymy. Tutaj wszystko. Jakie tutaj sobie buty wybrać? Wow. A, to niebieskie na razie wygrywają. K P P. Dobra, tam tych sobie będę latał na razie. Dalej. Niech zostanie tak, jak wszystko zostało. Jeszcze przejdźmy sobie kawałeczek. dziesięć P D, stworzenie wirtualnej gwiazdy. Spokojnie, już nie gram. S, czekaj, spokojnie, spokojnie. Moje działania, jak widać, kosztuje... O, siedemnaście milionów. O, chce mnie Zenit. Super. No, ale to jeszcze nie odpowiedni moment na to. O, sześćdziesiąt trzy mecze w Górniku Zabrze. Aż pięćdziesiąt cztery bramki, dwanaście asyst. dziesięć żółtych kartek. Ach, to jest coś. Jeszcze tutaj sobie to zobaczmy. Raport dotyczący składu. O, Skorupski tutaj nam się polepszył. Olkowski, Danch.
Magiera. O, Mączyński nawet. O, Przybylski stracił formę. Bartosz Iwan. Bo, aż o pięć umiejętności w tym sezonie. trzydzieści dwa mecze, trzydzieści dwie bramki. Świetnie, świetnie. Bedronka, Płonka. O, nawet Milik zdobył bramkę i powiększyła mu się umiejętność. Jeszcze Łuczak tutaj. Spory awans <laughs> na Kluma, ciągle stoi w miejscu. Chyba ani jednego spotkania nie zagrał. Tak jest. No, niestety miałeś pecha, syneczku, gdyż Górnik Zabrze gra taką dziwną taktyką, a nie inną pozycję składu. No chyba pierwsze miejsce, nieprawdaż? Ależ oczywiście, najlepszy w klubie. No to już czas na zakończenie sezonu. Wszystko ładnie. O, piłkarz roku! O, jeszcze tutaj jakieś ogłoszono piłkarza miesiąca, oto Skorupskiej. O, jeszcze piłkarz roku. Fajnie. Ale dalej te siedemdziesiąt dziewięć, kurczę. Mogłoby się to już zmienić. Przegląd oczekiwań. Pokaż cele na sezon. No, za bardzo to nie wyszło, tylko dwa z czterech zrobione. To już zakończenie sezonu. Teraz czas na nowy sezon. Czy pozostanę w Górniku Zabrze? Nie wiem tego jeszcze. Żartuję, odchodzę. Czas na zmianę otoczenia, czas na nowe wyzwania, aby rozwinąć jeszcze bardziej mój talent. Cieszę się bardzo, że zostałem królem strzelców i wygrałem ligę wraz z moją drużyną. Ach, świetnie, świetnie. No tutaj jeszcze tylko niech przejdzie do pierwszego lipca. No, no. To już chyba... No to dobra, dobra, do, spokojnie. Cele na sezon. Hm. To już nie tutaj. To już w innym klubie. Ale w jakim? To się dowiecie dopiero w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was. Cześć!